Siemaneczko ludzie, z tej strony Price, a to jest kolejny odcinek Minecraft modyfikacji. Dzisiejsza modyfikacja jest to modyfikacja More Explosive, która dodaje nam parę, nie parę, tylko dużo yy, materiałów wybuchowych oraz innych gadżetów. Zapraszam do oglądania. To jest całe, co nam dodaje ta modyfikacja. Jest to, jest to, dodaje nam ono bombę lawową, bombę C cztery, która wysadza takie więcej C cztery, czasową, fajerwerki nuklearną C cztery, land, czyli chyba taka po prostu naziemna, dead cord, nie wiem co to jest, ale nie wiem jak to wam wytłumaczyć po prostu. Tunneling Explosives, ta bomba pozwala nam zrobić tunele w dół oraz w, no w dół, w którą chcecie stronę. To jest anti-personnel mine, czyli no, przeciw, przeciw, przeciw ludziom, można powiedzieć, czy tam in, innym gadżetom. Blasting Cap to jest taka, taka jakby na detonator. Bomba, no to każdy wie, no i bomba wodna. To są bomby, a teraz dojdźmy do rzeczy, które nam dodaje. Explosive Diffuser to jest y, i wyłącznie do, do, do bomby czasowej. Blasting Cap Detonator to jest do tego detonator, bazukę, strzela wszystkimi rodzajami T N T chyba. To y, nuklear C cztery, tym też lawą czasową. No i tu są takie jakby granaty y, dymne, które zaznaczają, no, zobaczycie za chwilę. Olej, uranium rod, nie wiem jak to się wydobywa. Plastik, y, fuse to jest y, ląd i heavy matter. A, i ten uranium rod to jest y, po przetopieniu, przetopieniu obsydianu właśnie powstaje to i to się jakoś kraftuje. Ale to jest y, jeszcze jeden plus. Dodaje nam ta modyfikacja książkę, właśnie w której jest pokazane, jak wszystko można skraftować. I teraz to, to jest po przetopieniu, nie, sorka, po skraftowaniu obsydianu i po przetopieniu nam powstaje. To już sobie sami zobaczycie. Yy, jak tą ksią-, jak taką książkę zrobić? No właśnie, tego nie mogę nigdzie znaleźć. O, jest. O, widzicie, je-, normalna książka, dwa worki tuszu i dwa lapisy lazuli. No to przejdźmy. Najpierw pokażę wam yy, bombę z lawy. Robiona wielki, wielki, wielki na szerokość, no, lawę, takie morze, można powiedzieć.
Teraz będzie C cztery. Jedno zobaczycie. Yy, może ja sobie wezmę T N T jedno. To jest wybuch C cztery, a to T N T. A takie T N T, no to widzicie, jaka jest różnica. To co to jest? To, to jest y, tak jakby w, w jednym, w jednym takim T N T jest mnóstwo C cztery. Zaraz zobaczycie. O, ono tak wyskakuje po prostu. I robi ogromną sobie dziurę w ziemi. Teraz y, będzie to mina, znaczy bomba, którą dajemy do ziemi. Kładziemy ją w ten sposób. Tutaj, gdzie jest to czerwone, to znaczy w którą stronę poleci wybuch. I ono nam robi takiej wielkości, głębokości sorka, yy, tunel. No i możemy ją używać ile chcemy. Jeszcze raz zrobimy takie coś. No teraz trochę przesadziłem. No ale widzicie, surowce nam zbiera. Chyba też, jak zauważyliście, żelazo i inne gadżety. Yy, skrzynka gdzie jest? Tam. Teraz wam pokażę Detcord. To wygląda mniej więcej tak. I użyję do tego lądu, ponieważ żeby to szybko wybuchnęło. Ląd ma bardzo fajną animację, jak się pali. I robi to nam taką wyrwę. To niby teraz nie widać, ale to jest taka płytka, to jest landmine. No to będziemy to po prostu wielką dziurę nam robi. Słońce zachodzi, to sobie zrobimy południe. No i następne to będzie anti, anti-personnel mine. Blasting cap damy. Weźmiemy fajerwerki.
To jest coś takiego samego jak to, tylko że gdy na to najdziemy, to będzie dziura. Cholera, mnóstwo strzał spada, jak widzicie. I tych strzał się nie da zebrać. Na takim obszarze strzały są no praktycznie wszędzie. To jest teraz detonator. Musimy się po detonator skoczyć. Detonator i weźmiemy jeszcze to. Oraz to. Dobrze to wziąłem? Dobrze. No i ten detonator jest, tak się go obsługuje, w ogóle ten to. Tutaj gdy naciśniemy na ten klocek prawym przyciskiem, tutaj mamy, coś się zbugowało. Ups. Więc tutaj mamy cyferkę zero, u was tak nie powinno być, u mnie mam lekkiego buga. I tutaj po prostu wpisujemy cyferkę danego czegoś, to ja może odlecę trochę. zero. Detonuje się. Możemy tak też równie dobrze przecież położyć więcej takich. I obydwie. To jest bardzo fajne, gdy idziemy na przykład sobie do kopalni i chcemy zrobić jeden wielki wybuch, to tylko wchodzimy, dajmy tutaj to, tam, tutaj, jeszcze tutaj dajemy sobie. I teraz zero i taka dziurka jest. To działa też przy, no chyba na nieskończoną liczbę kratek, jakbyśmy odeszli. Sprawdzimy. Tak, działa na dosyć długą, dosyć dużą, sorry, yy, liczbę kratek. To teraz następna bomba jest to bomba czasowa. Yy, ją możemy sobie nastawić od dziesięciu do trzydziestu minut. I damy sobie na dziesięć minut, ona będzie tutaj szedł powoli ten czas. Teraz coś muszę sprawdzić sam nawet. Znaczy game moda. Tej bomby za nic nie rozwalimy normalną ręką, ale gdy mam ten detonator, to po prostu naciskamy prawym przyciskiem myszy na niego i bomba się sama detonuje. A teraz jak ona wybucha na dziesięć sekund.
I nam pisze, gdzie została zniszczona ta bomba. I widzicie, robi dosyć dużą dziurę. Gdzie mi teraz będą, będą fajerwerki. No i one nam tak wystrzeliwują w powietrze. Tylko chyba jest jeden kolor tych fajerwerek. Teraz wam coś jeszcze pokażę. Ups. Można sobie do niej oczywiście zrobić yy, mechanizm samobugujący się. Ups. <laughs> Fail. Sorka. No i on będzie nam tak cały czas wywalać fajerwerki. I też widzicie, ma ten poziom, to cały czas będzie wybuchać. Dobra. I teraz wam pokażę te granaty. One się odbijają. I jest flaga Francji. O. No i możemy sobie jeszcze porobić takie gadżety. O. Narzucać tego, ile wlezie. I taka imprezka. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo przydatne. Gdy chcemy coś na przykład oznakować. Instalacja modu, modu jest bardzo prosta, po prostu wszystko pakujemy do folderu minecraft kropka jar, usuwając przy tym folder meta myślnik inf. Teraz bazukę wam pokażę. To się troszeczkę więcej tego przyda. No, nią wypalamy po prostu tak. I tak sobie świat niszczymy. Działa jeszcze też na T N T zwykłe. No, widzicie, się straciło. I też jeszcze na to. To jest... Ups, to jest to? Nie. Niedobre wziąłem właśnie, co ja gadam.
Coś się zbugowało, wali C cztery. Dobra. Yy, no to teraz przechodzimy powoli już do końca. A nie, jeszcze nie, jeszcze tutaj wam pokażę. Yy, bombę normalną, ją rzucamy prawym przyciskiem myszy. I ona ma taki po prostu rąpałkę. Teraz bombę wodną. No to leci i robi nam się takie, takie coś. No to teraz yy, weźmiemy nukleara. No to na co pewnie osób czeka. Do niej się przydaje mm, ten ląd wprowadzić jakiś, albo przyłożyć detonator. To i detonatorek odpalić potem. I nie radzę odlatywać do góry, tylko gdzieś na boki, jeśli już chcecie uciec. Teraz zobaczycie, jaki jest tego efekt tej bomby i naprawdę zarąbiście ta bomba wygląda, jeśli jak wybuchnie. Znaczy się efekt jaki daje. No to kabum. Teraz mnie powinno zlagować. Ja się odsunę na odpowiednią odległość. I teraz oglądajcie sobie. Już prawie. I kabum. I to jest teraz ten bug, że nie ma bomby. Ale za chwilę mnie powinno zlagować. Jest lag. Nie wiem, czy mnie teraz słyszycie. Uwaga. I to jest taka jedna przepiękna dziura, jaką nam wywala yy, nuklear, nuklearna bomba. Ona działa też w wodzie. Nawet gdy nie ma żadnego połączenia, wystarczy tylko dać ten ląd, ląd płonie w wodzie. I też możemy tą bombę wyrzucać przez bazukę. Tutaj są te bugi, jak właśnie w wodzie detonujecie, to się buguje i no i ta woda nie chce spływać. Teraz odpalę tą bazukę. A nie, zapomniałem, że jest zbugowana. To weźmiemy inną.
Też jest jakiś bóg. Dobra, to nic. Wy się przekonacie sami, no, yy, gdy ściągniecie tę modyfikację. Chyba wszystko, co pokazałem, co dochodzi w tej modyfikacji. I dzięki za obejrzenie filmiku. Po, zasubskrybujcie, naprawdę to daje wielką motywację. Yy, no i to was nic nie kosztuje, a dla mnie mnóstwo satysfakcji to jest. Więc cześć, ja się zamykam w swojej kanciapie i narka.